Dobra, trzeba wyrzutnie zmarnować. Bo jak mi typ to... No kurde! Wyrzutnia nie działa, bo działo nowy dostał. Kurde, Greyhound. Podobna siła ognia, tylko że on ma 37, ja mam 40. Zaraz cię, kurde, Greyhoundzie dopadnę. No. Zabiłeś mi załoganta. Wyrzutnie lepiej zmarnuję. Bo prędzej właśnie dostanę w wyrzutnie i będzie po mnie. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witajcie w dzisiejszym odcinku z War Thundera i dzisiaj zajmiemy się najnowszą maszyną eventową, czyli Matilda Hedgehog. Jest to pojazd, który jest dostępny w Battle Passie na 15 poziomie, jak możecie zobaczyć, tutaj go można zdobyć, a nawet można go zdobyć na poziomie 9 na godzinę i wypróbować, co to jest za syf. I tak, to jest syf, to jest po prostu syf. Jaka sama w sobie Matilda tutaj jest spoko, jest ok, ma odnowiony model w porównaniu do tej, bo tutaj można zobaczyć, że już ta Matilda trochę ma, przede wszystkim no, sam kamuflaż mi tu się zmienił. Ta Matilda trochę ma, trochę jej wygląd graficzny jest stary, nie jest tak super odnowiony. A w tej Matildzie jest troszkę nowszy, jest trochę ładniejsza. Pod tym względem tutaj to jest Matilda, to jest zwykła Matilda. Pancerz ten sam wszędzie, 75 przód, tutaj taka hybryda 47, 22, tutaj mamy 72, 78, tutaj jest 55. Tutaj mamy takie płyty 35 mm, 20, 40, wieża 75 z każdej strony, boki 70, tutaj osłona 25, 13, 20, w środku jeszcze 40, z tyłu 35 mm. No to zwykła Matilda. Siła ognia tej Matildy jest ta sama. Również mamy 40, która oczywiście dysponuje pociskami tradycyjnymi AP, APCBC, APH, które no chyba w ogóle nie widzę sensu, by ich używać. Może na jakieś czołgi typu T-35, ale to się na tym poziomie nie spotyka. Natomiast ta Matilda dysponuje właśnie tą specjalną wyrzutnią. I odnośnie tej wyrzutni można to po prostu podsumować tak. A na co to komu, a po co to komu?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
I pewno wielu z was zastanawia się dlaczego. A bo ta wyrzutnia jest po prostu syfem. Jest syfem. Ona strzela na 190 metrów zawsze. Możemy ją podnieść 30 plus 45 stopni do góry i cały czas zasięg jest 190 metrów, bez zmian. Dodatkowo mamy tutaj pociski. Tych pocisków jest 7. Jest 7 pocisków kalibru 178 mm, czyli duże, bardzo duże pociski. Trotylowo 25,28 kg, więc też jest tego bardzo dużo, bardzo to jest mocne. Jest to chyba potężniejsze niż wiele 150, nawet potężniejsze niż lodówka, ale lodówka wali odkształcalnymi, tylko że ona też ma większy kaliber.
Ale z tej amunicji może nawet dałoby się rozwalić Panterę. Ale jest haczyk. Jak stoimy na wprost, te pociski lecą tylko 190 metrów. I one nie lecą do końca prosto, one potrafią tak skręcać, trafiać obok maszyny i praktycznie nic nie robią. To jest taki straszak. Więc ta wyrzutnia jest tragiczna, jeśli o to chodzi. To jest po prostu zbędny dodatek. Co też jest najważniejsze, dzięki temu dodatkowi tę Matildę można rozwalić ze wszystkiego, nawet z 20. A w jaki sposób? Wystarczy łupać w te pociski i tu jest tyle trotylu, że Matilda 100% wylatuje w powietrze. Zawsze powinna wylatywać w powietrze i po prostu ginie od razu. Ale jest jeszcze drugi minus. Jak wyrzutnia jest pusta, to gra dalej widzi te pociski i nawet jak dostaniemy w te wyrzutnie tutaj, to i tak wylecimy w powietrze, więc... No, jest to po prostu jeżdżąca bomba. To jest gorsze niż RBT-5 przede wszystkim, bo RBT-5 ma pociski niewybuchające, z tego co pamiętam. Nawet można było strzelać do nich z dział, tak dalej, nic się nie stało, robiło się na czarno i tyle. Jeśli teraz te RBT-5 ma wybuchowe pociski, no to dajcie o tym znać w komentarzach, ale wcześniej nie dało się go wysadzić. Matilda, od początku można ją wysadzić. Z czego właśnie ta wyrzutnia nic nie daje, nie da się... Prawie się tego nie da ubić w czołgu, to jest tylko taki straszak, więc... Tu mamy normalną Matildę, jest spoko, jest na 2.7 na 6. Jakby była na 3.0, to już katorga, bo ta wyrzutnia nic tutaj nie znaczy. I powinni odnośnie tej wyrzutni poprawić kilka elementów. Pierwszy to schować te wyrzutnie właśnie, żeby można było obracać wieżę 360 stopni. Oczywiście nie można byłoby mieć depresji z tyłu przez ten tył, ale zawsze przynajmniej można byłoby do tyłu strzelać. A drugi sposób, no to na przykład poprawić jej system celowania tej wyrzutni, żeby dało się w ogóle z tego coś trafić. Ale dobra, moi drodzy, przejdźmy na to pole bitwy i zobaczmy, jak się spisuje ta wyrzutnia. Dobra, co my tutaj mamy? Karelia, więc ciasna mapa <laughs> może jakoś wyjdzie. Na jakim poziomie? Kurde, 3-7, no to będzie ciężko. U kuźwa, muszę zawrócić, bo tam z tyłu są wrogie maszyny. Tutaj nasza wielka armia przejechała. Matilda z czymś tam się bije. W sumie ciekawe, czy no te granaty nie miały przestrzału raczej. Zobaczymy, gdzie to poleci. Okej, daleko. Poleciało za daleko. Z czym tutaj się ty, Matildo, bijesz? Już ci jadę z pomocą? Albo nie. Ona nie potrzebuje pomocy. Zobaczmy, może tam ktoś na górze jest i dostanie z tego. Kuźwa, nawet nie widzę, gdzie to poleciało. A tu? Nie, to jakby za wcześnie opadało. Nie widać w ogóle, gdzie to leci. O kurde. Co tutaj jest? To jeszcze żyje? Nie, żyje, tylko... Co tutaj jest? A, pancer 4G tu był schowany. Trzeba tej Matildzie pomóc trochę z mocą.
O kurde, ładuj! Dobra, jest bez zamka. W sumie z APK go teraz nie rozwalę. Jeśli chodzi o tego trotylowego. O! Kurde, jak się przebiło przez ten element. Coś tu jeszcze siedzi? Dawać mi to jakieś czołgi wroga. Pierdziele, jak tu zadymił. O pierdziele! Jak się wpakowałem na pancer czwórkę? Coś tu jeszcze może być? Piernicze, tyle tu dymu. Próbuję cokolwiek tutaj wypatrzeć, ale ja zaraz pewno podjadę pod jakiś wrogi czołg. Nie! Zaraz, co? On mi wysadził te wyrzutnie i pojazd wyleciał w powietrze. To jest dopiero dziwne. Dobra, jeszcze raz mogę pojechać. Z czymś tutaj Arl się bije? Z czym, kolego, się bijesz? Tutaj widzę wrak. Coś tu na dole jest. Jest Panzer 3. Ja to chciałbym, kurde, jak najlepiej wykorzystać te wyrzutnie, ale jak? Może gdyby to zrobić w taki sposób? O, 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 o. Nie, za mały kąt. Za mały kąt, musiałby być dużo, dużo większy. No dajesz. Kuźwa, podjedź. Dobra, na razie trzeba rozbroić tego Pancera 3. Kurde. Matildą to w tym terenie ciężko jest w ogóle tak się ustawić konkretnie. Dobra, zamek poszedł. Jak tu się ustawić, żeby z tego zabić? Do tyłu? Tak, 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 tak. No nie mam przestrzału. Kuźwa, nie idzie z tego w ogóle rozwalić. Przez to, że podwozie Matildy jest tragiczne na trudny teren, to nie idzie. Trzeba by bardziej jakąś zasadzkę zrobić. No, trzeba, kurde, spróbować. No, Europa Wschodnia i to jeszcze na dominacji, można by to wykorzystać. Ustawić się mi po prostu nawalać z tych granatów z punktu C. Taka artyleria niewielka. Dobra, jest się ustawionym na pozycji. Najpierw tak trzeba określić, jak to daleko leci. To w tamtą stronę poleciało.
Najgorzej, że to leci też w bok. O, podnosi się. Piernicze ładowanie będzie trwało naprawdę długo. Kuźwa, to ma słaby zasięg. Na ile to w ogóle strzela? Na 200 metrów. Słabo jak to na 200 metrów strzela. Uj, biedny. Kurde, odbiło się. O halo, przepraszam, to się nie powinno odbić. No, szwedzka 38. Dobra, wyrzutnia załadowana, raczej pociski przywrócone, teraz trzeba wyrzutnię załadować. Kurde, gąsienica. Najgorzej, że to pójdzie trochę w prawo. No, troszkę w prawo to poszło. Trochę tak się ustawię. Kuźwa, nie idzie, a może tutaj? Tu może są jacyś wrogowie? Chociaż wątpliwe by to w ogóle trafiło kogoś. Wolę gdzieś tam poleciało. Kuźwa, tutaj słyszę wrogie maszyny. Tu gdzieś z boku jakiś samochód. A kurde, chciałbym wyrzutnię szybko jeszcze przyładować. No, to se przeładowałem te wyrzutnie. U, pancer! A już zdjęli go. Właśnie, będzie kurde trzeba jakoś określać, jak daleko są te wrogie pojazdy i spróbować rozwalić któregoś. Z tego działa w końcu. Tej wyrzutni granatów. Tutaj coś jest. Martwe, kurde, myślałem, że to przez chwilę jest żywe. Ta klapa tak trochę wyglądała. Ale coś tutaj jeszcze stoi. Chyba Panzer 3 gdzieś tu powinien być. Jest! I mnie zone-shotował. Jarzma mu kurde nawet nie naruszyłem. Jak to wykombinować? U, kolejna Matilda. Dzięki temu, że ta Matilda jest taka wolna, można spokojnie posiedzieć, obmyślić plan, jak wykorzystać te granaty, ale najprościej byłoby to w stylu RBT piątki, czyli po prostu dupa do góry i żeby wyrzutnia była na wprost. Z tą różnicą, że tutaj ciężko o takie miejsce, najłatwiej byłoby chyba na Polsce to wykombinować, bo tam byłoby ciasno. A jak są duże przestrzenie, to jest naprawdę ciężko.
Już wróg dojechał do C. O tyle mamy przewagę, że na C jest pokazany dystans, więc nie trzeba do końca tego odmierzać. W sumie, kurde, jakby tak czterema Matildami podjechać. No gościu, jedź! Jedź, jedź, bo to masz mały zasięg. Nie masz zasięgu 200 metrów. Kuźwa. Tylko mniejszy. Trzeba zasypać tę strefę. Wystrzelone wszystkie granaty, ale nie zdało to w ogóle egzaminu. Dobra, tutaj do Crusadera myślę, że sobie podjadę. Nic nie ma, trzeba... Nie, chwila. Chwila, coś tutaj strzeliło z lewej strony. Czyżby... Gdzieś tutaj jest. Jest dym. Ale maszyny nie widzę. Albo za górką się już schował, albo to coś niskiego, ale obstawiam bardziej, że za górką się schował. Panie, tutaj coś jeszcze stoi. Szwed. Niedobrze. Dobra, przebicie, nie ma zamka. Jest kolejny Szwed, szybko. Nie, to Stewart. Kurde, Panzer 3 musiał wyjechać. Ja piernisz, już tak na dwa czołgi fajnie raszowałem. Dobra, tutaj ktoś nam respa zaatakował. Halo, typie, gdzie jesteś? Jeśli się schował. Jest tutaj. Biedna... O kurde, jeden załogant, bo tylko został zabity. No cóż, te 50. Pojadę, może uda się coś tym razem zrobić, bo kurde, skupiam się na używaniu tej wyrzutni, a ona jest bezużyteczna, <laughs> niestety. A też za bardzo wpadam, kurde, w dużą grupę wrogów i atakują mnie z kilku stron. U kurde, z tyłu! Szybko. Czy tutaj jest? Dobra, trzeba wyrzutnię zmarnować. Bo jak mi typ to... No kurde! Wyrzutnia nie działa, bo działo nowy dostał. Kurde, Greyhound. Podobna siła ognia, tylko że on ma 37, ja mam 40. Zaraz cię, kurde, Greyhoundzie dopadnę. No. Zabiłeś mi załoganta. Wyrzutnie lepiej zmarnuję. Bo prędzej właśnie dostanę w wyrzutnie i będzie po mnie.
Ja pierniczę, żyję! Już myślałem, kurde, żegnałem się. Z takiego wysoka typ zrzucił. Kurde, żyję, przeżyłem. Było blisko. Nie, może sobie jednak ten granatnik odnowię, chociaż... No gość za dobrze nie zrzuca tych bomb. Halo? Gdzieś tutaj czołg. Kurde! Dobra. Trzeba normalnie zaatakować. Bo ten Szwed jest zagrożeniem. Dobra, zdjęty. Trudno, nie będę miał tej wyrzutni granatów, jest za długo ładowana. Ale nie jestem pewny, wydawało mi się, że coś jeszcze mi mogło przywalić. Dobra, jadę na to B. Walić, kurde, te wyrzutnie granatów. Hello there, droga Matildo. Kuźwa, samolot. Sztuka z bez bomby? To ci ciekawostka. Dobra, tutaj gdzieś się wezmę, schowam. No już nie trzeba, ale trzeba dorwać jeszcze wrogów. Ilu tu zostało? No z czwórka. Jeszcze kogoś pewno się dorwie. Moje A przyjmują! Dawaj więcej mocy! Trzeba nalać herbaty i jechać tam jak najszybciej. Jest, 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 Szwed. Kurde, za bardzo poszło akurat w lewo. Dobra, jeszcze jedno takie trafienie i nie ma. 75 kontra 40. Jednak z 75 te szwedzkie są, no, bez szans z Matildą. Ale stanowi jakieś tam niewielkie zagrożenie. Wyścig, która Matilda będzie pierwsza? No oczywiście, że ta, co jest bardziej z przodu. No kuźwa, zajmują teraz nam B. Ja nie mogę, będziemy tak się bawić, ciuciu babkę? A co? Chwila, moment. Jakim cudem on mi wysadził wyrzutnię, skoro jest pusta? Aha, to nice. Gra widzi, że to jest dalej pełne. A więc dobrze, moi drodzy, podsumowując tę Matildę, no jako pojazd normalny Matilda jest w grze, więc pod tym względem się niczym nie różni, ale jako pojazd eventowy z tą swoją wyrzutnią jest moim zdaniem najgorszym pojazdem eventowym jakikolwiek jest, bo nawet Katiuszą zwykłą BM-13 da się ustawić i kogoś zabić, z tą różnicą, że to jest bardziej pojazd statyczny, ale da się z tego, z tych granatów nie ma w ogóle opcji, nawet jak cel jest nieruchomo, będziemy mieli idealnie w niego wycelowane, to jest znikoma szansa, że te pociski w ogóle trafią i go rozwalą.
Musiałby to być super papierowy cel. To jest bardziej urządzenie do ostrzeliwywania umocnień okopów po to, żeby wspierać atak tą Matildą, bo to były czołgi bardziej wsparcia piechoty, bo zrezygnowali z czołgów do walki z czołgami i bardziej właśnie pod to się kierowali. I tak sobie pomyślałem, że można to w bardzo fajny sposób rozwiązać. Pierwszym sposobem, jaki mogłoby być, to dodać taki element znacznika, coś na zasadzie jak wzywamy artylerię i zamiast używania mapy, no to patrzymy tak z trzeciej osoby, gdzie ta artyleria ma uderzyć. To taki sam celownik można dodać do tej wyrzutni i pokazywałaby tam na 190 metrów, gdzie celuje i wtedy można byłoby to łatwiej zrobić. Druga opcja to jest dodanie celownika takiego samego, jak jest w okrętach i jeszcze jakieś tam, nie wiem, kreski pokazującej, że stoi się na wprost, że jest na zielono zaznaczone, jak jest się na wprost, na czerwono, jeśli się nie jest na wprost namierzonego celu i jedynie tam można sobie poprawić dystans, bo ta wyrzutnia, to jest najgorsze, że nie można w ogóle strzelić na dalej niż 190 metrów, nawet jak to zostanie podniesione bardziej do góry, czy też bardziej w dół, 30 stopni czy 45 stopni. No masakra. Więc jako pojazd eventowy jest to kiepska maszyna. Jako sama Matilda jest spoko, gdyby nie to, że ta wyrzutnia wylatuje w powietrze, nawet jak jest pusta. No ale co, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Dajcie znać, co myślicie o tej Matildzie. U mnie znajduje się w topce najgorszych pojazdów eventowych. Naprawdę Katiusza jest już od tego lepsza, jeśli chodzi o możliwość zabijania za pomocą jej specjalnej funkcji, bo tu mamy specjalna funkcja, to jest właśnie ta wyrzutnia z tyłu. A więc moi drodzy, zostawcie koniecznie łapkę w górę, was to nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju kanału. Zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, a także zapraszam was w piątek na streama, ponieważ będą kolejne dropy z War Thundera i kolejne będzie ogrywanie War Thundera. Możliwe, że też będzie w oddziałach, a będę też po prostu starał się rozwijać dalej tego Battle Passa. I właśnie tego Battle Passa będę musiał sobie jeszcze tak na spokojnie ogarnąć i zrobię o tym newsa, jak to mniej więcej działa. A więc trzymajcie się, moi drodzy, do następnego i na razie.